Cześć, witam wszystkich miłośników malarstwa, dziś głównie olejnego. Kilka osób pytało mnie w komentarzach o to na przykład, co trzeba mieć na początek, żeby zacząć swoją przygodę z malarstwem olejnym i czy dużo to kosztuje. I dziś właśnie chcę Wam pokazać taką technikę malarską, w której wykorzystuje się tylko jedną farbę olejną i olej lniany. Otóż kolor możemy wybrać dowolny, ja jednak polecałbym coś w brązie, na przykład umbrę paloną. I o co chodzi w tej technice? Otóż używamy w niej farby olejnej trochę tak jak w akwareli, nie używamy bieli, bielą będzie biały grunt, na którym farbę rozcieńczoną olejem nakładamy laserunkowo. W tej technice skupiamy się nie na kolorze, tylko na walorze, który również jest bardzo ważny. Mam tutaj taki panel, jest to płyta HDF zagruntowana akrylowym gesso i jest ona biała, dlatego najjaśniejsze partie możemy zostawić, tak jak w przypadku akwareli. Na początek radzę jednak cały panel zamalować średnio ciemnym laserunkowym nakładem z farby rozcieńczonej nieco olejem lnianym. Później przy pomocy na przykład patyczków higienicznych lub ręczników papierowych, czy też małych zwiniętych szmatek możemy wyciągać światło. Najciemniejsze partie możemy po prostu namalować farbą prosto z tuby. Polecam też pracować ze zdjęciem czarno-białym lub przy pomocy jakiejś aplikacji czy programu użyć filtru, na przykład sepi. Jest to bardzo pomocne, kiedy malujemy brązową farbą, jak ja na przykład umbrą. Ok, to tyle teorii. Teraz zapraszam Was na fragment timelapsa z procesu malowania.